Zobacz, że wszystko zmieniło się w dzień. Wcześniej nie chcieli, a teraz chcą mieć. Muzyka znowu dostarcza mi tlen. Daj mi power up, power up, power up, power up, power up, power up. Rozpierdalamy wszędzie.
Daj podróbkę albo historię, to są dwie najciekawsze rzeczy.
Po podróbkach to ty chodzisz.
No i co z tego?
Dobra, to co dać?
No i dobrze, nie?
Dobra, to co dać?
No ci mówię, daj podróbkę albo historię, no czemu się kurwa słuchasz?
Ale No kurwa jebana. Dobra, już daję historyjkę.
No co mnie wyzywasz, jestem miły.
Już daję historyjkę i co?
Obyś się nabawił kiły.
Stary.
Co powiedziałeś?
Gówno.
Gdzie włączyć mogę to czytanie takie jakby przez tego?
No potem.
Aha.
Na końcu jest.
Potem to jesz, żulu.
Dobra, proszę, no dajcie jakąś
Co
kamienicy.
normalną, kurwa, wiecie, no klimat, wiecie, klimat spoko, nie? Nie musicie się wyzywać czy coś.
Zacznij opowiadać historyjkę, czy ja zaczynam?
Tak, musicie wymyślić sobie.
O, dzwoni komura.
Dzwoni komura.
Halo! Chuju.
O kurwa.
No Boże.
Ej, Łukaszek, piszą o tobie, ja nie wiem, o co chodzi.
Ej, kurwa.
Nie, jak to?
Ej, Łukaszek pisał o tobie, nie wiem. Ej, a na końcu widać, kto co napisał, czy nie?
Tak.
Tak.
Na końcu będą.
Oby.
Ty, a dobra, weź mnie wprowadźcie w lore. Czy Łukasz jesteś naprawdę upośledzony albo jakiś niepełnosprawny?
Dobra, co ty?
No bo nie
Ja
Torek,
wiem, no.
Nie, serio, stary, dzięki. Nie, serio, chciałem ci podziękować, stary, nie, naprawdę.
Ale serio się pytam, no. Ale jesteś czy nie jesteś? Bo nie wiem do jakiego stopnia mogę się posunąć żartem.
Boże.
O kurde, to ja już chyba za późno.
Dobra.
On jest niepełnosprawny.
A, niepełnosprawny, okej, dobra.
Ja po prostu poruszam się na wózku.
Gorzej ze spacjami.
Jest gruby.
Ej, no,
Tak.
Ej, ty tak gadasz, stary.
Ej, na do grubych.
Dzięki.
Kurwa.
Ale co, kurwa?
Łukasz, przepraszam cię za nich, naprawdę.
Ale wypadku, no, oczywiście, w takim cię diablec,
Czujesz się komfortowo? Że diabeł się tak wyzywa?
To Dawid mi powiedział. Tak.
Nie wyzywasz.
Ej, diables mi pisze, kurwa, na pewno tak. Dobrze, dawajcie, jedziemy z nim. Ja pierdolę.
Jedziemy, no jedziemy.
Ej, jaki śmieć w ogóle.
Jedziemy.
Jedziemy, o to chodziło, że jedziemy razem.
Dobrze, że opony nawet nie zmieniłem.
A on jedzie, no. Żyje.
Boże, co jest z tym Łukaszkiem tutaj?
Dobra, przestań. Jestem bardzo ciekawy.
Jeszcze nie napisałem nic o gównie, widzowie. To akurat jest naprawdę duży progres.
Bo, kurwa, Ja nie wiem, kogo ja wiadomości dostawałem.
Dopiero piąta wiadomość. Oj, no i niestety koniec. Niestety muszę się przełamać. Już niestety, ale po szóstym razie już niestety nie dam rady.
That's what he said.
Nie, to będą jakieś...
No będzie...
Ghost Rider? Dobra.
Kto był kurwa głodny nowych doznań?
No, <laughs> idealnie.
Dobra, jeśli tu będzie tylko o Łukaszu, to naprawdę. Bardzo mi się to podoba, stary.
Nie, no na pewno nie będzie. Nie, nie będzie, nie będzie.
Nie no kurwa, to taki debil to napisał. Jak coś można napisać więcej niż jedno słowo. To jest opowieść, historia.
To po jednym.
Dobra, bez komentarzy może.
No właśnie, może kurwa nie hejtuj stary tego, co piszemy tutaj.
Nie no, całą historię trzeba zobaczyć.
Trochę roleplayu, kurwa.
Nawet nie wiesz- No, no i to mi się podoba, roleplayowa głowa.
Ej.
O proszę, ale tutaj mam coś ciekawego.
Pamiętajcie, że to jest przedostatnie. Ostatnie musicie zakończyć, no jak historię.
Mam wrażenie, że ja błędów popełniłem i czekaj. Dobra.
No, Ctrl A.
Dobra, ostatnie jest.
Usuwam i
Nie wiem, pogubiłem się w tym, co napisałem.
Zaraz po
Nie wiem, kurwa.
Dobra, lecimy.
Dobra, dawaj to. Jedziemy.
Łukaszek przez
Niepełnosprawny.
Ej, to nie
Nie,
Dobra, ej, historia, nie.
To nie
Nagle wstał z wózka.
To nie ja napisałem w ogóle.
I ruszył pełnym biegiem na zlego Multiego.
No
Jest bardzo dużo o Łukaszku historii. Nie wiem, kto to w ogóle napisał.
Nie zmyślam.
No to niezła historia, kurwa.
Kupujcie koszulki na
No ja pierdolę, co to za reklama w ogóle?
lub na patriotyczni.pl,
Ta lepsza, ta lepsza.
co było niemałym zaskoczeniem.
Co?
Nie, co?
Ale
Nie no kurwa.
Dla jego wyobraźni, dlatego postanowił użyć tego do zagłady nad całą ludzkością.
Co jest,
I tak właśnie skończył swój
Łukasz, wszystko w porządku?
Bo nie wiedziałem, nie
Oj.
Ja pierdolę.
Ty pojebany jesteś.
No dobra, lecę
Dlatego po prostu...
Jaki rezultat w ogóle.
A to będzie kilka historyjek?
Tak, o, jak Łukaszek zaczął?
Aha!
Pewnego razu w strasznym domu był
O, No i fajna historia.
Ale nie wiedziałem, że z kapslokiem piszę. Przepraszam bardzo.
który poznał Łukasza.
Dobra.
Chciał mu zabrać.
Okej.
No co chciał zabrać?
Oho.
O, nic.
Ej, ja to napisałem!
Ej.
A to może lepiej.
Może nie akceptowałeś.
Wózek, ale Łukasz był
Może
Ej!
szybszy
Okej.
Ja napisałem.
Ciekawe.
I wyciągnął z plecaka pilę łańcuchowa.
Wow.
Całkiem niezła historia się smaży.
Bez łańcucha.
Bez łańcucha, okej.
Jednak wciąż przypominał psa,
O kurczę.
Co?
Ciekawe.
zwłaszcza jak ubrał mundur dzielnicowego.
No jedna rzecz się zgadza, no.
Śmieć jebany.
Się oplułem.
Kurwa.
Łukaszek chuj.
Ej, no.
Ale
Dominik mokry suchar.
Oho.
Zjadł ziarenko, ale nie kawy.
Ja szybko to dostałem.
Na szczęście nie było to gówno.
Ta.
Uratował.
Ale okazało się, że jednak nie było to,
Ale co nie było to?
Dobrze, dobrze.
na co wyglądało. Był wielki, jedzący.
Oj, to ja chyba zjadłem.
To jednak gówno.
W kolorze kurwa sraka.
Oj.
Ty kurwa!
Sraka, którą postanowił położyć na klatę tej pięknej kobiety.
Jednak nie safe.
Co jest kurwa?
Lecz okazała się mieć zaimki.
Oj.
Helikopter slash bojowy.
Ja pierdolę! O Boże, mogło być anonimowo.
Go next, go next.
Kiedy obudzony Tazy otworzył drzwi, stał tam
Dostał.
mocarny gej z dużym dytkiem. Postanowił włożyć potężny
No kurwa, diables!
Ty jesteś chory!
Pierdolę.
Nie miał pieniędzy na jedzenie i branie twardych narkotyków.
Ja pierdolę.
Oj, nie, nie, nie.
Sam się przyznał,
Chciałem tylko nie.
Babci w łeb i wydał wszystko na koszulki.
Jezus.
2115. Po zakupie koszulki pomyślał, że zakupi jedną, ale nie da Multiemu kurwa żadnej, bo go nienawidzi. Tak jak Łukaszek
Nie, nie.
Łukaszek zaczął jechać z gorki.
No kurwa.
Ale nie na
Potrącił starą babcię, która też miała problemy sercowe, ale chuj z tym.
Okej. O chuj z tym.
Jakie życie, taki rap. Ale niestety nie każdy może być raperem. Dobrze wiedział o tym Łukaszek.
Ja
Wózek.
Nie no, naprawdę, nie?
Niezwykły, customowy, z pięknymi kołami.
O.
Dziękuję, suchar.
Super.
Był tak oszałamiające, że na skateparku
Ty piszesz, kurwa.
Był naj przestań się kurwa jąkać.
Dobra, pierd się.
Dobra,
No bo ja nie wiedziałem, ta cenzura.
Dawno temu, jak Multi zapraszał jeszcze zwierzaka na gierki.
Oj.
Było mega chujowo, ale jak przestał, to było spoko.
O kurwa, Łukaszek to jakiś sigma jebany.
Ja pierdolę.
Na tyle lat nie moglibym z niego zjeść, choć wolałbym zjeść kurwa gówno psa jak suchar.
No kukę nie tam nie no nie?
No śmieszne czy nie?
Zabawne, całkiem śmieszne.
I roztył się do max wielkości, przez co musiał turlać się.
Nie powiem, że nie.
Jego kolejna przygoda zaczęła się, gdy znowu wsąknął na łbie. Doznał oświecenia i stał się normalny.
A, normalny.
Normalny, no nie.
O, ciekawe.
W Niemczech w 1939 pewien malarz
Już koniec
Nie, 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 spokojnie.
Namalował pewny malunek, który przedstawiał czarne
Spokojnie.
Oj.
Tylko Remsuła niech nie będzie, nie!
łańcuchy na nadgarstkach
Oj.
O, kurwa.
i niczym Hostrider zagrał na creative w klockach.
Remek.
Bardzo mu się to spodobało i postanowił kupić koszulkę.
Oj.
Nie no, chodząca reklama!
Niesamowity zwrot akcji, jaki twist w ogóle.
Chodząca reklama.
Każda patusiara będzie zachwycona tym, że może mieć napisane.
No!
Diables, czy ty go naprawdę nienawidzisz, kurwa? Zobaczmy historię Diablesa, uwaga, uwaga.
Ostatnio Remek był bardzo miły.
Ale plot twist
Okej,
Znaczy, nie odzywal się, dlatego i tak myśleliśmy.
okej,
Ale okazało się, że jest idolem młodzieży, który
okej.
Oho.
Normalna historia.
grał tylko w CS2, aż ludzie zasnęli.
Już pierwszy nie miłem.
Chcąc ich obudzić, odpalił Ligusie, nie pomogło. Więc puścił im najnowszą reakcję Young Multiego. I wszyscy
A gdzie
Ej, ta historia...
ogłuchli.
Ej, ta historia, która wyjdzie cała chyba.
Bo Multi zaczął gadać o gównie.
Ej, skąd on wiedział, kurwa?
Ty, czekaj, to wyjdzie.
Ale każdy wie, jaki on jest.
Ej, skąd on wiedział?
Ej, pierwsza udana historia.
Wyszła.
Wow, Naprawdę, ej, to jest dobra historia.
Cała historia wyszła.
O widzisz, a tak się hejtowałeś.
No, dobra, zobaczmy na kółkę.
Był młody i wszedł na
Ja wiedziałem.
O, to drugi raz tym łobuzem.
O, ciekawe.
Potem znalazł pewną Karynę, która mu się spodobała, a następnie się z nią ożenił.
Czyli za grzecznie.
I postanowił mieć 4 dzieci, jedne Z nich był
Łukaszek?
To jest niepełnosprawny.
Jego ojciec. Okazało się, że bardzo lubił alkohol.
What?
Tak bardzo lubił alkohol, że głodził syna.
What?
O kurwa.
Że dostarczyło na 6 pak harnasia, a także litrową czystą wódę i spirytus szpekutw. Zapił wszystko tanim winem i poszedł do kasyna zainwestować sporo gotówki.
Popieprzona historia.
Bardzo fajne zakończenie.
Popieprzona historia, no.
A wszystko od koszulki.
Pewnego ranka wstałem z rozbitym oczodołem i wyjebałem jedynką. Było to spowodowane bliskim spotkaniem z chodnikiem przez matkę kurwę.
No czym?
Wow!
Oj, oj, oj.
Co jest?
Ojej.
Postanowił żyć uczciwie.
Co jest?
Dlatego rozpoczął od poszukiwania miłości na swojej drodze, ale nie znalazł i postanowił wejść do klubu ze striptizem, w którym naprawdę znalazł miłość swojego życia matkę.
O kurwa,
Co?
Która dała mu 4 córki lesbijki.
Wow!
Umarła od razu na miejscu zdarzenia.
Co ty
Ej, tam wcześniej była mowa o tym, że matkę kurwę.
No,
Tak.
I potem okazało się, że matka serio była kurwą.
Ale niestety. Niestety zmarły na miejscu. No nie wiem, jaki tryb mam wziąć?
Może normalnie.
Podróbka.
Podróbka?
Weźcie, żeby na pewno było widać, co się rysuje.
Podróbka jest gitem, no.
A co to jest podróbka?
Czym jest podróbka?
Na czym to polega?
To jest jedna, każda z osób rysuje taki podstawowy rysunek i każdy ma coraz mniej czasu, żeby go powtórzyć.
Aha, Dobra. Dobra, to co, lecimy?
A
Dobra.
Gotowi, gotowi.
Co to za tryb nowy?
Nie wiem, jakaś podróbka, nie wiem, o co chodzi. Okej, mamy coś narysować, tak? Po prostu.
No.
Tak, każdy rysuje, a później reszta.
A, dobra, dobra.
musimy teraz.
O kurczę.
Kurwa, to jest takie trochę ciężkie, bo to takie kreatywne. Ja rysuję legendarną postać po prostu.
Jak każdy chyba.
Legendarna postać.
W tym trybie dostaniesz rysunek bez jakiejś części, a ty musisz ją dorysować.
Dobra, dobra, dobra. Od zawsze tak rysuję ręce, kurwa, proszę mnie nie oceniać.
Nie, to już za długie. Nie zdążę tego napisać.
A tu pięść. <laughs> Ale gówno, kurwa. Dałem mu buty, kurwa. Czekajcie, to zrobię lepszy but. <laughs> To już nie jest zwykły but. Wiadomo, o co chodzi, wariacie. Dobra.
Czyli co, rysujesz jakiś obrazek i co ludzie mają potem robić?
Odtworzyć go.
Bez sensu.
Ja narysowałem takie kurwa gówno, że to jest, ja nie wiem w ogóle.
Ja podobnie.
Dobra, dodam mu jeszcze jakieś tło, żeby było bardziej takie, wiesz, że niby się postarałem, kurwa. Dzwoni!
O, czas się kończy.
Czas, czas, czas!
To już.
O kurwa!
Ja nawet wiem, na kogo rysunek, kurwa, trafiłem. Znowu reklamuję te koszulki, jebane. Kurwa! Dobra, to jest easy jak skurwysyn, nie?
Zmieńmy ten tryb, proszę. Kurwa, ale gówno żeś wybrał.
To Diables wymyślił, kurwa. Już zrobiłem. Nie, jest dobrze, stary. Dawajcie, po prostu szybko trzeba to robić.
Gotowe.
No kto to narysował, kurwa?
Chyba cię popierdoliło, że ja takie coś będę rysował. Kto tak rysuje, kurwa, w tej grze?
Dobra, to jest łatwe zadanie.
To jest strzał do niepełnosprawnego, a ja to narysuję, ja się podejmę tego.
Ej, no czemu ktoś tak narysował?
Wow! Szacun dla niego.
<laughs> Jak szacun?
Co ty mówisz?
Jak szacun dla niego? Kurwa, co ja rysuję? Widzowie, tu się zdarzy coś kurwa złego. Przez przypadek mi coś wyszło dziwnego, ale nie podoba mi się to jednak.
Kurwa, już zapomniałem, jak to wyglądało, nie?
No dobra, chyba narysowałem. Ej, kurwa, jak szybko czas zapierdala teraz.
Jakiś tryhard, kurwa.
Dobra, dobra.
No tak.
O kurwa, dobra. Dobra, jest git, jest git.
Dobra, ja też już narysowałem.
Oj, oj, oj.
A, Jezu, źle.
Dobrze.
Czekaj, tu muszą być takie te, o. Kurwa, muszę większe koła narysować.
Co musisz większe?
No co to kurwa jest? Co to kurwa jest?
Tematykę mamonową kurwa losowałem.
Ja też przed chwilą miałem, ja też przed chwilą miałem.
Ciekawe.
Albo Łukaszkową.
Tu jakiś ziomek był.
Ciekawe, ciekawe.
Tu jeden leżał chyba też taki wielki i tutaj jeden stał taki. Dobra, mam. Co ty robisz? No jak kurwa, no przecież dobrze narysowałem z***y.
Jak ty mówisz do widzów?
Jak chudszy był? Naprawdę? Kurwa, przestań się śmiać!
Cicho, bo mi kurwa
Bladi,
Kurwa, Bladi! Ja pierdolę! Dobra, już! Kurwa, kurwa, dostał!
A to jest dopiero połowa.
Ja pierdolę! Co to kurwa jest? Jakiś tost czy puchatek, bo ja nie wiem. Dobra, tak miał ręce. Kurwa, nie pamiętam już, ale wiem, że miał chyba taką twarz.
Ej, Kuka, jak wygląda twoje logo tych koszulek?
O już?
Kurwa, no co tak szybko to leci?
czekaj, czekaj!
A jeszcze 5 rund jak coś.
Kurwa.
Nie zdążyłem, co to jest za gówno, kurwa?
Ale ktoś fajnie narysował. Kojarzę tego gościa.
Co to za rysunek i czemu mi się go dobrze maluje?
Kocie, dlaczego?
O kurwa, już czas, czas, czas.
Dobra, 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 jest git.
Kurwa, coraz szybciej to zapierdala, bez kitu.
O to tu chodzi?
No co jest, kurde?
Kurwa.
Dobra, to akurat jestem ekspertem w malowaniu tego.
Łukaszka?
Gówno?
Gówna, gówna, no.
Losował, no tak.
Okej.
Nie no, postarałem Nie?
No kurwa!
Jeszcze trzy rundy chcę przypomnieć.
Ja pierdolę!
O kurwa, gówno na wózku, ciekawe.
Dobra, dobra, dobra.
Ciekawe.
Tu tyle wózków jest.
Bardzo fajny rysunek.
Dobra, tu był banan i tu też był banan.
Jeszcze szprychy zdążę narysować.
Dobra.
Takiego, nie? To było?
O, wow!
Dobra, dobra.
Jak pochuj, co to?
Co to jest?
Tutaj to chyba ktoś kurwa z tabletem zajebał. Macie tablety graficzne?
Jakiś ziomek.
Oho.
Dobra, git, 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 git. To jest grzybek. Grzybek tego z Pokemonów, ten brązowy taki, co wychodzi z ziemi.
Uuu, Sigma!
No co to jest, kurwa?
O, ja dostałem bardzo ładne na koniec.
Czemu co drugi rysunek jest ktoś na wózku, kurwa?
Żebyś poćwiczył
Uspokój się, niepełnosprawni są wśród nas.
Ty wiesz, jakiego ty słowa przedtem użyłeś?
Właśnie, stary, uszanuj Diablesa.
Co?
Jaki upośledzony?
Tak, do Łukaszka stary powiedziałeś. No ale tak powiedziałeś do niego, tak się nie mówi.
A się zapytałem grzecznie, czy jest.
to jest brzydkie.
Nie, zapytaj się tak, jesteś upośledzony, ty
Tak powiedział.
Nie, serio.
Tak powiedział.
Tak było.
Tak nie powiedziałem.
Tak powiedziałeś.
Tak nie powiedziałem, nie.
No dobra, zobaczmy to.
Więcej niż 4 razy.
Ja?
Co to jest?
Mister Pomarańcza.
Chuj ci chodzi, dzieciaku zajebany.
Mister
Pomarańcza, to jest?
Dobra,
Pomarańcza, tak.
Mister Pomarańcza.
sorry.
Ja pierdolę.
Ale napakowany go.
Co jest?
Ale git. No mega git.
Nie no, zajebisty rysunek, wariacie.
Boże, co za zjeb, kurwa, co za zjeb. Wypierdaj ty zjeb.
Ej, stary, tak do Łukaszka tak gadasz?
Ej.
Naprawdę, nie?
Łukasz, musimy się pożegnać.
Sorry, Kukę, przepraszam.
Jezu, bo co źle, bo źle narysował, kurwa?
Incydent po prostu na czacie.
Sorry, Kukę.
Nie przejmuj się, Łukaszek. Co to jest, kurwa?
Ej, no nie, no ładnie.
Chciałem kupić koszulkę, ale już chyba w
No, nie ma sensu, stary. Ja pierdolę, co wyście zrobili z tym Mister Pomarańczą, kurwa?
Nie ma
Wow!
Flaga zaraz wyjdzie.
Bez kitu.
Ej, dobra,
No,
Bardzo fajne.
zobaczcie, zobaczmy jak się zaczęło. Czekaj, przewinę sobie, kurwa. No niesamowite.
Początek był
Powinno być w ogóle porównanie, nie?
Niesamowite, kurwa, naprawdę.
Porównanie pierwszego z ostatnim na
Początek ekstra.
Oho! Wow!
O,
Remek!
Zapomniałem jednego ważnego elementu.
Aha.
Jakiejś tajemniczej, nieodblokowanej postaci w prawym dolnym rogu.
Ja Ej, do mnie to nie do mnie to nie doszło chyba.
Ale czasu było za dużo, ja narysowałem truskawkę, już nie miałem co robić.
No ale ładnie, ładnie.
Elegancko idzie.
No, kurde.
Dziękuję,
Bananki, truskawki.
Szacunek, stary!
Maleją te banany znikają.
Thorek zjadł banana ostatniego.
Ja pierdolę.
Jakim cudem znikają banany po tym, jak postać już nie ma?
Ej, ej! To bez... Rybson, co ty zrobiłeś?
Wow!
Rybson,
Ej!
Nie wiedziałem, o co chodziło.
Cię
Rysunku chyba.
Ja myślałem, że to jakieś skrzydła są na końcu i papier narysowałem.
Co? Ja pierdolę,
O, teraz się przygotujcie, przygotujcie się. Patrzcie to.
Wow!
Nie, a ja to dostałem.
Co jest? Ej, zajebiste!
Ja pierdolę.
No, to jest ostro pojebane.
Ja pierdolę!
Oj kurwa,
Wow, łobuzek! Już na pewno nie kupię twojej koszulki.
Nie no, zajebiste!
Co to za downgrade poszedł?
Takiego obrazka!
Ja pierdolę!
Serio?
Nie no, niesamowite, kurwa!
Szkoda, tutaj szkoda.
Ja pierdolę.
Się jeszcze kolor przypadkiem ustawił.
Nie, to taka metafora, bo Skalmar był takim chujem.
Kurwa, mam nadzieję, że on mojego
W sumie
Nie no, zajebisty kurwa Skalmar, wariacie, nie?
Kurwa.
Ja pierdolę.
Ale tu już jest podobny. To już
No tak, tu jest podobny.
Jezus, Kalmar już tutaj poleciał.
No, niezły Skalmar, kurwa.
W końcu.
Odłożyć w mocne, kurwa, tak szczerze, nie?
Jakim cudem można trzeci raz mieć rysunek i w 2 minuty takie gówno narysować?
Diabeł narysował.
A kto to tak spierdolił?
Łobuzek.
No, łobuzek.
Nie wiem, kto to jest.
Kto to jest łobuzek?
Łobuzek.
Ten od koszulek, to od koszulek.
To jest od koszulek, kurwa, debil.
Ja mam nadzieję, że
Ale odpierdolcie się, ja pierdolę.
Kukę ma wyjebane, przyszedł zareklamować tylko i wiesz.
Zamknijcie już dupę.
Nazwę sklepu powinieneś kurwa dopisać z boku.
Wow!
Kurwa.
Ładnie.
No i
Ja pierdolę.
Oj, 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 oj. Niestety.
Ej, dobra, już kumam, o co tu chodzi, to jest jednak fajny tryb.
No mówię.
No.
Tylko trzeba...
A czemu wy tak ładnie rysujecie?
No zobaczmy, co zrobił łobuzek narysował, zaraz zobaczymy.
No je, ja rysowałem już potem normalnie, tylko ten jeden tak...
Nie no wiadomo, wiadomo. Gówno, kurwa.
Dobra, bonkol, zara.
Gówno na wózku. Wow, jakie cieniowanie, Remek. Dobra, dalej, Rybson, zobaczmy.
O!
Ja pierdolę, ja pierdolę.
To jest pierwsze.
Ty, trochę inna ta gwiazda. Dobra, troszkę się różni.
A co on nagle wstał, kurwa? Ja pierdolę.
Nie, bo się zgadzam.
Tu już o balkoniku, tu o balkoniku. Szacun.
Zaraz wstanie.
Oj.
Aj, znowu został usadzony niestety. I to przez Łukaszka.
Siadaj, kurwa.
Wow, ja pierdolę, jakiś człowieku ten. Taki na jednym kole, na jednym kole.
Brawo, udało się.
Niesamowity rysunek. Wow! Kurde! Ej, kurwa!
Ciekawe, jak to przeszło.
Nie no, zajebisty Torek, zajebisty Torek. O kurwa, to ja...
Co?
Boże,
No dobra, tutaj...
Coraz lepiej.
Nie, troszkę...
To ja już wiem, co ja dostałem, kurwa.
Ja też.
Aha!
Aha, to wiem, co
Ja już nie pamiętałem
Ja pierdolę!
No bo to było mało czasu, czasu!
Ja
No i światło.
Jaj, jaj, jaj. Jaj, jaj, jaj.
Niesamowity Rybson.
Co to za zasłona?
Co to jest?
No i
Zakryli go i chuj.
Prawie się
Aż to sobie pobrałem, nie?
Wow! Kurwa!
Tak
Ej, dobra, to jest
Czymś takim mi wyskakujesz na
No i chuj, tyle było.
Oj, no i koniec. Puchatek człowieku gówna spierdala ze słoika.
Nie wiedziałem, co się dzieje na tym obrazku.
Dobra, i teraz wszystko ma sens, moje. Dobra, wiem, co się stało. Dobra, kurwa. Dobra, wiem.
Co?
Już wiem, co tu się stało. Ja pierdolę.
Co to kurwa?
No jednooki i bandyta.
Pierdolę.
Odzyskał wzrok.
Odzyskał, odzyskał, dobrze.
Mrugał po prostu.
Aha!
Papież! Ja
Kurwa, papież.
Rybson rysuje trzeciego papieża.
To jest straszne. Fajna czapka, wariacie.
Prawie puchatek, no wyszło trochę to samo.
What?
O.
Pierdolę.
Coś się śmieje z Diablesa. Ciekawe co to.
To jest spotkanie Dawida z Łukaszem, nie?
Ej, co jest? Ja.
Prawda.
Ej, co jest?
Ej!
Co jest kurwa?
No, ale
My się z Łukaszem lubimy.
To Blady pierwszy raz
What the fuck?
Palec wskazujący po prostu źle zinterpretowaliście to.
Dawid, naprawdę wycelowałbyś mi bronią w głowę?
W życiu, w życiu, w życiu.
Ciekawe.
Ręce do góry.
Wow.
Ej, no prawie przetrwało w sumie, no.
O kurwa!
Król, niech żyje król.
Właśnie ja też tak narysowałem.
No ej, w sumie przetrwało, elegancko.
No i nice. Zobaczmy pierwsze. No nieźle. No dobra, lecimy dalej. Bloody, co narysował Bloody?
Będziemy.
What the fuck?
Kurczę.
To jest
Bloody, ile ty masz kurwa lat?
To mi przypomina takie rysunki, rysunki dzieci z podstawówki,
No zwykła runda
Tak.
do psychologa.
A z takimi problemami. Ej, Legion, co ty narysowałeś, kurwa?
Kurwa, widzisz, jaki on był kwadratowy.
No to kurwa jest.
Nie, no, Czemu znowu wózek?
Kurwa.
Co robisz, no kurwa, no głupoty.
What the fuck?
Człowieku, Rybson zrobił Pimp My Ride. Jakie kurwa fele. Dwudziestki.
Popłakałem się, nie?
Ja pierdolę, co to jest?
O kurwa, jak to się zmieniło!
On już zaklęcie rzuca. On już Rzuca.
Ale cyce.
Ja pierdolę.
Ta świecą.
Dobra, zobaczmy co Łobuzek narysował. Kukę, ciekawe.
No, no
Jest bardzo ciekawy.
A, koszulka jego! Nice! Wow.
Ty, jak się zrehabilitował z tą nazwą.
Tak, już pisał, już pisał.
Ale się powstrzymał.
Bo się bałem, że czasu nie starczy.
Szacunek.
Tylko dlatego.
Wow, ulepszona! O kurwa, fajnie to wygląda, zajebiste.
Ta, serduszko z falami, no?
No. Nowy wzór, nowa kolekcja.
Nowy wzór na koszulkę.
Nowa kolekcja, wariacie.
Classic Carib.
Kółek z WOŚP.
Jak to?
Okej.
To jest logo Caritas?
No to idzie już w logo religii.
Ja pierdolę.